Widzowie, pamiętacie mnie? To ja, Steve. Bo jest tu ciemno. Pamiętacie, bo utknąłem w takiej jakby... No wiecie, w kanionie ostatnio utknąłem. I się tak tutaj i chodzę sobie i coś się ciemno zrobiło, bo nie mam pochodni. Czemu ja akurat poszedłem bez pochodni? No dobra, nie pomyślałem o tym. I tak tam żadnym... I tak tych pochodni nie było tam. Na tamtej wyspie. No dobra. Więc co teraz? Słyszę jakby wielkiego creepera. I coś, jakieś światło powoli widzę. Jakieś światło chyba? Nie, nie. To jest tylko coś się świeci, tak miga. Coś tak migało. Jakby... Znowu tak zamigało. I robi takie No, to jest chyba creeper. O. O. Chyba... O. O, tu jest jaśniej. Tu jest akurat już jaśniej. W tej części. Aaaa! O nie! Wielki creeper! A, przecież ja nie mam moda na wielkie creepery. A! Halo? Halo? Co to jest? Mam z tyłu TNT. Patrzcie. Ale dziwak. To ja idę. Dobra, już sobie poszedł. Ła! Ała! Coś tu widzę. O, jakieś pudełko Play-Doh. Nie wiem, dziwne. Pudełko Play-Doh. Ple, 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 ple. Jej! Mam to na głowie! Super! Ale odcinek! Będziemy cali w Play-Doh. Wskakuję do tego pudła! Ła! Wskakujemy! Wskakujemy!
Dobra, jestem. Co teraz? Utknąłem. Nie! No nie, co ja teraz zrobię? Tam, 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 tam. O, heja, widzowie. Wpadajcie na odcinek, gdzie ja byłem z borówką. I tam szukamy świeżaków. O, właśnie plejdo szukałem, żeby zawieźć do fabryki. No to idę je zawieźć. Więc ja jednak wyłączę to nagrywanie, bo nie chcę, żeby się marnowało miejsce w tej kamerze. I zawiozę to pudełko do fabryki plejdo. To wyłączamy.